Po 8-godzinnej podróży dotarłam do Briare. Jestem bardzo, bardzo zmęczona dzisiejszą podróżą, bo trwała ona jakieś wszystko razem 8 godzin z przesiadką. 2 godziny czekałam. Raz 50 minut, raz 2 godziny. I dzisiaj na pewno już nie pójdę nigdzie. Idę szukać kampingu, żeby rozłożyć namiot i odpocząć. Dopiero jutro ruszę. Znaczy wiadomo, że wyjdę na miasto zobaczyć, co tu gra, bo już widziałam, że na planie jest jakiś mały zamek. Mały, nie mały, nie wiem. No w każdym razie idę się rozbić i odpocząć. Jestem bardzo zmęczona tą podróżą dzisiaj. W ogóle nie... Rano stwierdziłam, po co mi to, nie? Jak zwykle. Bo byłam zaspana po prostu, mało spałam. No ale zobaczymy, może będzie fajnie. Na razie niczego nie planowałam, nic nie zaplanowałam, żadnych kilometrów, nic, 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 kompletnie, totalnie na żywioł. Jak zawsze zresztą, więc i tak plan mi się zweryfikuje na bieżąco, więc nie będę szalała. No dobra, to idę odpocząć. Jak coś będzie ciekawego, to będę kręcić. Strasznie komary tną. Czuję, że na tym kempingu będzie ostra z nimi walka. Fajny ten mostek. Taki okrągły. Pełno jest tutaj takich. Tylko strasznie brudna ta woda. Bardzo brudna. Dobra, idę szukać tego nieszczęsnego kempingu. Nie wiem, gdzie on jest.
Nie byłabym sobą, gdybym się oczywiście nie pogubiła. Trochę się pogubiłam, żeby odnaleźć właściwy szlak, bo nie chciałam iść żółtym, tylko chciałam dojść do biało-czerwonego, czyli tego głównego szlaku, który prowadzi, który się nazywa Gr3.
No i oczywiście trochę się pokręciłam po mieście. Znaczy, no tak przez miasto musiałam przejść, chociaż i tak była krótsza droga, no ale nie szkodzi. Teraz idę do mostu, takiego dużego. I z tego mostu już powinnam być na właściwym, jak zejdę z tego mostu, to już powinnam być na właściwym szlaku. Więc będę miała już dzisiaj jakiś zamek, ze dwa zamki chyba. Także muszę dojść do tego mostu. I dzisiaj na chwilę obecną mam do przejścia niewiele, bo jakieś 15-16 kilometrów, nie wiem dokładnie, bo to jest tak trochę naokoło, niby jest do tego miejsca, do którego chcę, jest około 14. Natomiast jak pójdę naokoło do właściwego szlaku, no to będzie gdzieś, nie wiem, niby jest pokazane, że 12, ale ja w to nie wierzę, zawsze jest więcej. Więc myślę, że z 16. I zobaczymy. No myślę, że już tam, bo tam mam camping, więc teoretycznie tam się mogę rozbić. A jak nie, to zobaczę, może dalej pójdę, ale z kampingami tam już jest ciężko. Więc musiałabym albo spać na dziko, co mi się nie uśmiecha, albo jakiś hotel, albo jakieś schronisko szukać. W każdym razie wolałabym jednak dojść do jakiegoś kampingu, się rozbić, wyprać i rano na świeżo, bo jutro mam jakieś 34 km do zrobienia, więc nie będę się jakoś mocno, tak powiem, angażować w tą trasę dzisiaj raczej. Więc no myślę, że będzie ok. To idę do przodu. Chwilę myślałam, że nie dam rady tu wejść, bo idę sobie taką ścieżką spacerową dołem. Mówię, no nie, no nie wierzę, no nie wejdę. Ale na moje szczęście są jakieś schody. Więc na całe szczęście. Bo tak to bym się po tych wałach przeciwpowodziowych kuźwa wspinała na czworaka. I jest piękny most. Jak on się nazywa? Ach, to jest ten, co w mieście cały czas kieruje na to. Pont Canal de Pont Canal de Briare.
Jest ładny ten most. Znaczy w sensie jak normalny most, których ja się cholernie boję. Ale no może już nie tak bardzo jak kiedyś, ale ja muszę tu wejść. Po tych schodkach. Będzie nie patrz w dół. Bo to generalnie nie jest zwykły most. Ja myślałam, że to jest zwykły most. Ale to jest most, przez który płynie kolejna rzeka. Dołem płynie rzeka Loara. Tu kanał, który wypływa i tam się potem łączy. I górem płynie kanał. Tutaj będę sobie szła. I odnalazłam swój szlak. Przyszłam stamtąd, a tu już jest mój szlak Gr3. To idę. Niesamowite, jeszcze tak nie szłam, nie? W dole rzeka i w górze rzeka. Ale Loara jest wielka. Ogromna. W życiu bym nie pomyślała, że to tak wygląda. Pierwszy raz idę takim mostem, gdzie płynie woda. Niesamowite doświadczenie. Dziwne. Bardzo dziwnie się tu czuję. Ale jeszcze jakieś 500 metrów i będę na drugim brzegu. Pierwszy raz w życiu przeszłam most dla rzeki. Rzeka w dole i rzeka w górze. No i niestety pierwszy zamek, który spotkałam, był zamknięty, bo jest zamknięty we wtorki i otwierany dopiero po godzinie 14 w środę. Więc idę dalej szlakiem. Jakiś sklep, kawa może. O, jest jakiś bar, idę na kawę. Taka mała kawa dobrze mi zrobi. Pogoda nie zachęca i asfaltówka przeważnie, więc droga jest taka sobie. Bar niestety zamknięty. Fajna cena kawy, bo euro 30, euro 40. Taka większa. No ale nie ma nikogo. Trzeba iść dalej. Cała trasa mi się nie podobała, bo była asfaltem. Ale widok z tej trasy jest piękny. Château de Gien.
A taki widok mam z namiotu. Rano się obudzę z takim widokiem. Dużo schodów. O, fajnie widać dachy. A kamping mam tam. Tu. Fajnie. Nad samą rzeką. Pięknie to wygląda wszystko. Naprawdę jest pięknie. Do katedry nie wchodzę, bo jak nie na ślub trafiam, to tym razem na pogrzeb. Znaczy chyba, bo ten samochód wyglądał jak taki pogrzebowy, więc jak już go nie będzie, to tam wejdę. A na razie idę szukać wejścia do zamku. Tylko nie jestem pewna, czy ja chcę w środku go zwiedzać. O, puree. Dobra. No nie wchodzę, bo tam jest dziwne okoliczności. Nie no, we wtorki są wszystkie zamki pozamykane. No trudno. Czyli zamek, wejście do zamku wygląda tak, ale jest zamknięte. Więc się tam nie dostanę. Ale dlaczego? Chyba dlatego jest zamknięty, że jest dzisiaj wtorek. Każdy wtorek wszystkie zamki są pozamykane. Wtorek zamknięte. To nie szkodzi, i tak nie miałam ochoty go zwiedzać.
Wychodzę sobie ze sklepu. Proszę bardzo, sklep. I mam drzwi. Drzwi na rzekę Loire. I przede mną w pełnym majestacie.